Witam Was serdecznie na kanale Użyj Wiary. Dzisiaj temat dusz czyśćcowych, a właściwie tego, co mówią o małżeństwach, o rozbitych małżeństwach. Zanim jednak zajdziemy głębiej w tą tematykę, proszę, żebyście dali łapkę w górę. Kto nie zasubskrybował kanału, niech to zrobi, bo pojawią się niebawem również inne materiały. A teraz o duszach czyśćcowych i o tym, co mówią one o rozbitych małżeństwach. Temat dosyć ważny, bo chyba każdy w swojej rodzinie właściwie, albo przynajmniej wśród znajomych obserwuje tą tendencję rozbijania małżeństw, tendencję rozwodów, coś, co stało się dzisiaj modą. Kiedyś, można by powiedzieć, taka sytuacja właściwie pojawiała się raz od wielkiego dzwonu, jak to się mówi, raz na jakiś czas. Dzisiaj rozwody są rzeczą powszechną. Czy to jest dobrze? Moi drodzy, dusze czyśćcowe przychodzą dzisiaj na całym świecie do wielu wybranych osób. Niekoniecznie my o tym musimy wiedzieć. Znamy przynajmniej jeden przypadek dosyć głośny, Maria Simma, Austriaczka, której dzisiaj już z nami nie ma. Ale tak, przychodziły do niej dusze czyśćcowe z prośbą o modlitwę, z prośbą o cierpienie, o ofiarowanie, czy o ofiarę jakąś przez Marię Simmę, aby mogły one zostać z czyśćca wybawione. Ale też Maria Simma miała możliwość zapytania o pewne rzeczy, między innymi pytała też o małżonków, czasami dusze same nawet o tym mówiły. Wiemy, że w wielu mistycznych przekazach Kościoła, właśnie szczególnie w relacjach Marii Simmy, ale także innych dusz wybranych, powraca ten bolesny temat, cierpienie dusz związane z rozbitymi małżeństwami. Dusze czyśćcowe nie mówią o tym z oskarżeniem, lecz z ogromnym żalem. Maria Simma, austriacka mistyczka, znana z kontaktów właśnie z duszami czyśćcowymi, wielokrotnie mówiła, że bardzo wiele dusz cierpi z powodu zaniedbań w małżeństwie. Według jej relacji dusze przychodzące z czyśćca mówiły, że lekceważyły przysięgę małżeńską, traktując ją jako formalność, a nie święte zobowiązanie przed Bogiem. Nie walczyły o małżeństwo, wybierając łatwiejszą drogę rozstania, i niszczyły drugiego współmałżonka słowem, chłodem lub zdradą, nie widząc w tym ciężkiego grzechu. Niestety bardzo często tak się dzieje w małżeństwach, że niszczy się tą drugą osobę, że nie ma tutaj komunikacji, nie ma rozmowy, wkrada się pycha i egoizm. Jedna z dusz miała powiedzieć wprost, że rozbicie małżeństwa ciąży na sumieniu znacznie bardziej, niż ludzie to sobie wyobrażają na ziemi. To, co tu bywa usprawiedliwiane szczęściem osobistym, w cudzysłowie, w wieczności ukazuje się jako złamane zobowiązanie wobec Boga i drugiej osoby.
Dajemy przecież sobie słowo, przysięgamy sobie podczas sakramentu małżeństwa, a potem od tego właściwie odchodzimy. Także to zobowiązanie, które składaliśmy, ono cały czas jest ważne i musimy o tym, moi drodzy, pamiętać. Co jest też ważne, to największym bólem jest zgorszenie dzieci. Dusze czyśćcowe bardzo często wskazują na cierpienie dzieci jako jeden z najcięższych skutków rozstania. I tutaj egoizm się niestety, moi drodzy, wkrada. Egoizm wśród małżonków, bo przecież mamy świadomość tego, doskonale to wiemy, tego nie trzeba się nigdzie uczyć, właściwie życie nam to pokazuje, że najbardziej przy takich rozstaniach, rozwodach cierpią nasze dzieci. Dzieci, które przecież powstały z naszej miłości, dzieci, które są członkami tych rodzin, dzieci, które będą brały z nas przykład, prawdopodobnie patrząc na nas kłócących się, rozwodzących, bardzo mocno cierpią, często nam nawet o tym może nie mówią, ale to jest zgorszenie dla dzieci. Dusze czyśćcowe bardzo często wskazują na cierpienie jako jeden z największych skutków rozstania, cierpienie dzieci. Według przekazów rodzice będą odpowiadać nie tylko za siebie, ale również za rany duchowe, brak wiary, bunt wobec Boga i Kościoła, który właśnie może pojawić się też przy takim rozwodzie, po rozbiciu rodziny, które właśnie pojawiają się u dzieci na skutek rozpadu małżeństw, na skutek rozpadu rodziny. Jedna z dusz miała wyznać, że najbardziej cierpi za to, że przez jej decyzję dzieci oddaliły się od Boga, a ona nie może już nic naprawić poza proszeniem o modlitwę, Marii Simmy. Tylko tyle mogła właściwie zrobić, Bóg dał jej tą łaskę. W relacjach Marii Simmy często powraca jedno zdanie wypowiadane przez duszę. Gdybyśmy wiedzieli, jaką wartość ma cierpliwość i ofiara w małżeństwie, nigdy byśmy się nie poddali. Dusze mówią, że wiele konfliktów, które na ziemi wydawały się nie do przejścia, z perspektywy wieczności okazuje się krótką próbą, która mogła przynieść ogromne łaski. Szatan, jak same dusze przyznają, bardzo aktywnie działał w czasie kryzysów w małżeństwie. Jest wtedy bardzo mocno aktywny. Jeżeli jest jakiś kryzys, to tutaj podpowiadanie do myśli odejdź, czy zacznij od nowa, Bóg zrozumie, twoje szczęście jest najważniejsze, to wtedy to są podpowiedzi od tego złego ducha. Dopiero po śmierci dusze zobaczyły, jak bardzo te myśli były kłamstwem. Moi drodzy, w małżeństwie mogą się dziać różne rzeczy, ale czy bohaterem jest ten, który potrafi to małżeństwo utrzymać? Czy to nie jest odwaga też, jeżeli faktycznie potrafimy stanąć na wysokości zadania i powiedzieć sobie, że nawet w momencie, kiedy jest ciężko, to trzeba ten, nazwę krzyż też czasami po prostu dźwignąć. Łatwiej jest odejść, być tchórzem. Ja to tak patrzę, ja to w ten sposób widzę, Że w momencie, kiedy uciekamy od tej odpowiedzialności, jesteśmy niestety tchórzami. Nie potrafimy walczyć. Łatwo jest odejść, łatwo jest uciec, gorzej jest stanąć z przeciwnościami twarzą w twarz, ale myślę, że jesteśmy na tyle silni i mamy też ten zapas Bożej łaski, Bożej pomocy, że możemy i powinniśmy walczyć o nasze małżeństwa. Rozpad małżeństwa jako jedno z najcięższych pól walki duchowej. Wiele innych prywatnych objawień i pism duchowych pokazuje właśnie ten motyw. Jest to walka duchowa i warto podjąć rękawice. Szczególna odpowiedzialność małżonków za zbawienie współmałżonka to też jest kluczowe, że jesteśmy odpowiedzialni za zbawienie tej drugiej osoby. I fakt, że cierpliwe znoszenie krzyża w małżeństwie ma ogromną wartość oczyszczającą, większą niż wiele umartwień podejmowanych dobrowolnie. Pamiętajcie też, że Bóg nam to wynagrodzi. Musimy mieć tego świadomość. Z przekazów Marii Simmy i innych mistyków wyłania się jasne wołanie: módlcie się za swoje małżeństwa, nawet gdy uczucia wygasły. Nie podejmujcie decyzji w stanie gniewu i zranienia. Proście o łaskę wytrwania, bo Bóg działa także wtedy, gdy go nie czujecie. I przede wszystkim ofiarujcie cierpienia za współmałżonka, nawet jeśli on, ona tego nie docenia. Dusze podkreślają jedno: każda próba ratowania małżeństwa ma wartość wieczną, nawet jeśli po ludzku wydaje się bezowocna. Moi drodzy, kończę to krótkie właściwie przypomnienie. Myślę, że znajdziecie źródło. Ja też postaram się wkleić kilka informacji w opisie. Ale chciałbym wam też podkreślić, że szatan chce, by małżonkowie myśleli tylko kategoriami tu i teraz. Dusze czyśćcowe pokazują perspektywę wieczności. Tam widać jasno, jak wielkim darem i odpowiedzialnością było małżeństwo. Pamiętajcie, że to, co dziś jest walką, jutro może być waszą koroną. I dzisiaj znajdziemy wiele informacji o tym, że Boga nie ma, że nie warto wierzyć, że tak naprawdę rób ta co chce ta, bądźcie sobą, ale życie to jest walka. To nie jest lekkie podejmowanie wyzwań. Oczywiście, jeżeli idzie się z Bogiem, jeżeli Boga się zaprasza czy do małżeństwa, czy do naszego życia, to zdecydowanie jest lżej, ale pamiętajcie, że jest to życie wieczne i poniesiemy prędzej czy później odpowiedzialność za nasze decyzje, za nasze ego, za naszą pychę, za wszystko, co mogliśmy zrobić zupełnie inaczej. Myślę, że będziemy większymi bohaterami dla naszych dzieci w sytuacji, kiedy powalczymy o nasze małżeństwo, kiedy staniemy na wysokości zadania, kiedy przełamiemy te trudne chwile i podejmiemy trud walki o to, aby rodzina trwała, aby rodzina była mocna, niż W momencie, kiedy uciekniemy, kiedy poddamy się, kiedy powiemy, że nie warto. Życzę Wam wszystkim wytrwałości, innego i nowego spojrzenia na małżeństwo, ale też poszukiwania prawdy, bo ta prawda nas prędzej czy później wyzwoli. Dajcie znać też w komentarzu, co Wy myślicie o małżeństwie i co myślicie o duszach czyśćcowych, które przychodzą faktycznie na świecie do wielu osób, które mówią nam wiele ciekawych, przekazują nam wiele ciekawych informacji. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.